Co dzieje się duchowo, kiedy decydujesz się kogoś puścić? To pytanie, które zadaje sobie każda kobieta, stając przed jedną z najtrudniejszych decyzji w życiu. Kiedy kobieta postanawia puścić kogoś, kogo kiedyś kochała do szpiku kości, coś więcej niż tylko relacja dobiega końca. To jakby dusza sama, z bólem, wyrywała korzenie, które przez lata głęboko wrosły w glebę drugiej osoby. Carl Jung, jeden z największych myślicieli XX wieku, powiedział kiedyś, że wszystko, co kochamy głęboko, staje się częścią nas. Każdy uśmiech, każda rozmowa do późnej nocy, każde wspólne marzenie, to wszystko buduje mosty nie tylko między ludźmi, ale też wewnątrz nas samych. Kiedy więc odchodzimy, czujemy się, jakbyśmy zostawiały za sobą fragment własnego istnienia. To uczucie pustki, amputacji czegoś, co uważaliśmy za swoje. To uczucie jest prawdziwe. Ale właśnie w tym momencie, w tej najciemniejszej dolinie, zaczyna się coś niezwykłego. Proces duchowego przebudzenia. Bo puścić kogoś to nie jest akt słabości, to nie jest poddanie się. To najwyższy przejaw mocy duszy, która wreszcie po długiej walce odmawia życia w iluzji. To moment, w którym przestajesz gonić za kimś, kto nie potrafi cię zobaczyć, docenić i kochać tak, jak na to zasługujesz. W tej chwili, kiedy zatrzymujesz się i mówisz dość, wszechświat przestaje odbijać twoje pragnienie w postaci bolesnego braku. Pomyśl o tym. Cała ta ogromna energia, którą przez miesiące, a może nawet lata, kierowałaś w jego stronę, energia troski, myślenia, nadziei, czekania, zaczyna wracać do ciebie. Wraca jak potężna fala, która wreszcie znalazła swój brzeg. I to boli. O tak, to boli. Bo każda, nawet najmniejsza część ciebie, która była uzależniona od bycia potrzebną, kochaną, wybraną przez tę jedną osobę, zaczyna się rozpadać. To uczucie, jakby rozpadał się cały twój świat, jakby waliły się fundamenty, na których budowałaś swoje poczucie wartości. Ale chcę, żebyś wiedziała, że to rozpad święty. To jest właśnie alchemia duszy. Z tego bólu, z tych ruin rodzi się nowa świadomość. Świadomość kobiety, która już nie błaga o miłość, nie szuka jej na zewnątrz, lecz sama staje się jej źródłem. To transformacja z dziewczynki czekającej na księcia w królową, która buduje własne królestwo. Puścić kogoś to jak otworzyć dłonie, które przez lata kurczowo ściskały garść piasku. Tak bardzo bałaś się go stracić, że całą siłę wkładałaś w to, by go zatrzymać. Ale gdy w końcu rozluźniasz uścisk i otwierasz dłoń, piasek i tak się przesypuje. I nagle w tej otwartej dłoni widzisz coś znacznie cenniejszego. Wolność.
Przestajesz walczyć z tym, co było. Przestajesz odtwarzać w głowie setki scenariuszy. I właśnie wtedy, w tej ciszy dostrzegasz, że to, co naprawdę było twoje, nigdy nie mogło odejść. Twoja siła, twoja intuicja, twoja godność, one zawsze tam były, czekając, aż je ponownie odkryjesz. Jung mówił, że dusza zawsze wie, kiedy coś się skończyło. Nasza najgłębsza część, nasza intuicja, szepcze nam prawdę. To tylko ego. Nasza tożsamość zbudowana na lęku i przywiązaniu trzyma się kurczowo przeszłości. Ego boi się zmiany, boi się nieznanego, boi się samotności. Ale kiedy zaczynasz ufać swojej intuicji bardziej niż tęsknocie, dzieje się magia. Zaczynasz odczuwać spokój, który nie ma nic wspólnego z zapomnieniem. To nie jest spokój pustki, ale spokój pełni. To głębokie, wewnętrzne zrozumienie, że nie każdy, kto wszedł w twoje życie, miał w nim zostać na zawsze. Niektórzy byli tylko nauczycielami. Trudnymi, bolesnymi nauczycielami, których zadaniem było pokazać ci wszystkie miejsca w tobie, które potrzebowały uzdrowienia. Ich misją było nauczyć cię, jak wrócić do siebie. I kiedy to zrozumiesz, przestajesz ich winić. Zaczynasz odczuwać wdzięczność za tę lekcję, choć była ona tak bolesna. A kiedy to zrozumienie zapuści w tobie korzenie, zaczyna dziać się coś niewytłumaczalnego. Jakbyś przełączyła stację w kosmicznym radiu. Ludzie, sytuacje i wspomnienia, które wcześniej ciągnęły cię w dół, które wywoływały smutek i poczucie straty, zaczynają tracić nad tobą władzę. One po prostu znikają z twojego pola energetycznego. Czasem dzieje się to w ciągu dni, czasem miesięcy. Wszechświat reaguje niemal natychmiast na decyzję, która pochodzi z najgłębszej prawdy twojej duszy. Prawdziwe puszczenie to nie akt woli. Nie możesz sobie tego po prostu rozkazać. To akt poddania. To chwila, w której mówisz do wszechświata: już nie walczę, ufam, prowadź mnie. Puszczasz nie z gniewu, nie z dumy, ale z miłości do samej siebie. Robisz to, bo wreszcie zrozumiałaś, że zasługujesz na coś więcej niż okruchy uwagi. Zasługujesz na całą ucztę miłości, którą najpierw musisz dać sama sobie. I wtedy energia twojego życia całkowicie zmienia kierunek. Zamiast wciąż na nowo przyciągać te same bolesne lekcje, partnerów, którzy są niedostępni, którzy cię nie doceniają, zaczynasz przyciągać błogosławieństwa. Zaczynasz przyciągać ludzi, którzy rezonują z twoją nową, wyższą wibracją. Ludzi, którzy widzą twoje światło i nie próbują go przygasić. Przyciągasz możliwości, o których wcześniej nawet nie śmiałaś marzyć. To proces, który wymaga odwagi, wymaga samotności, wymaga zmierzenia się z własnymi demonami. Ale po drugiej stronie tego procesu czeka na ciebie kobieta, którą zawsze miałaś się stać.
Silna, mądra, pełna miłości, suwerenna. Kiedy więc następnym razem poczujesz ból tęsknoty, pamiętaj, że to nie jest tylko ból straty. To jest ból narodzin. To twoja dusza rozpycha się, by zająć więcej miejsca w twoim życiu. To twoja prawdziwa jaźń woła cię z powrotem do domu. Posłuchaj tego wezwania. Zaufaj mu, bo kiedy naprawdę puścisz, nie stracisz niczego, co było ci pisane. Odzyskasz jedynie wszystko, co straciłaś po drodze, samą siebie. Dziękuję, że tu jesteś i słuchasz. Jeśli te słowa poruszyły coś w tobie, zostaw komentarz i podziel się swoją historią. Subskrybuj kanał, abyśmy mogli dalej razem kroczyć tą ścieżką rozwoju. Do zobaczenia wkrótce.